No to stoi, a ja będę chodził. <laughs>
Podczas konferencji prasowej Karol Nawrocki odpowiadał na pytania dziennikarzy, starając się przekonać, że to właśnie on powinien zostać prezydentem Polski. Kandydat zaprezentował swoją wizję walki o niższe ceny energii oraz obrony kraju przed wpływami Brukseli, jednocześnie nie szczędząc ostrych słów swoim rywalom.
Panie prezesie, nawiązując zatem do tego, co mówił pan na temat cen prądu, czy pana współpraca z rządem jest uzależniona od zmiany cen energii elektrycznej? To pierwsze pytanie. I czy pana sztab ma wyliczoną tę obietnicę, która została złożona wczoraj w Augustowie i która wywołała bardzo duże emocje, także w mediach społecznościowych? I jeżeli pani rzecznik poprosi jeszcze jedno pytanie a propos Rafała Trzaskowskiego, który wczoraj na jednym ze spotkań parodiował pana, chodząc w prawo i w lewo. Jak też powiedział o panu, tutaj cytat z kandydata na prezydenta, to się w pale nie mieści, jakim on jest radykałem. Chciałabym poprosić o komentarz.
Generalnie jedno pytanie, ale tutaj w drodze wyjątku pani redaktor poprosiła, oddaję głos panu prezesowi.
Bardzo dziękuję pani redaktor za to pytanie. Tak, mój sztab wyliczył te koszty. To będzie kilkanaście miliardów złotych. Natomiast podczas swojego wystąpienia powiedziałem też, gdzie jako państwo polskie powinniśmy szukać tych środków finansowych. A więc moja aktywność międzynarodowa z państwami, które z jednej strony są krytyczne wobec Zielonego Ładu i taką mniejszość można zbudować, walcząc z Zielonym Ładem, który szkodzi polskiej gospodarce, polskiemu rolnictwu, ale także cenom energii elektrycznej. Z drugiej strony te środki finansowe zostaną oparte o aukcję zielonego podatku ETS-u, jak mówiłem, no i zlikwidowanie programów, które są skierowane do kilkudziesięciu tysięcy zazwyczaj bogatych ludzi, a więc dopłaty do samochodów elektrycznych, za które my wszyscy w całej Polsce płacimy, więc to jest nie tylko wyliczenie odnoszące się do kosztów tego zabiegu, no ale także konkretne jednak wskazanie miejsc, w których jako prezydent będę poszukiwał tych środków finansowych. I tu tak, pani redaktor, jasna deklaracja, moja współpraca z rządem jako prezydenta Polski rozpocznie się od tego, iż zażądam od rządu, jest taki instrument jak Rada Gabinetowa, no jest też wiele innych instrumentów politycznych, aby ceny energii elektrycznej w Polsce były mniejsze i każda kolejna współpraca będzie wynikać z tego, że rząd zadeklaruje i zajmiemy się sprawami Polaków. Rafał Trzaskowski jako człowiek przeznaczony do dobrobytu zajmuje się głównie samym sobą i swoimi wielkimi osiągnięciami i umiejętnościami, drodzy Państwo.
Ja staram się o swoich nie mówić, skupiam się na problemach Polaków, choć myślę, że w wielu kwestiach moglibyśmy rywalizować albo w wielu z nich byłbym lepszy. No i musi odnosić się do tego typu rzeczy. Powiem, teraz stoję, nie chodzę, ale jestem człowiekiem, który ma wiele energii, no i nie muszę nosić po tej scenie tego wszystkiego, co musi nosić na sobie Rafał Trzaskowski, dlatego może on stoi, a ja chodzę. No mi warunki fizyczne, energia pozwalają chodzić i z tą energią wejdę też do Pałacu Prezydenckiego, a jak Rafał Trzaskowski...
Pani redaktor...
A jak Rafałowi Trzaskowskiemu trudno się chodzi po scenie z przyczyn obiektywnych, to już państwo sami ocencie, no to stoi, a ja będę chodził. <laughs>
Jednym z głównych tematów była jego propozycja obniżenia cen energii elektrycznej, na którą, jak zapewnił, ma gotowe wyliczenia. Koszt miałby wynieść kilkanaście miliardów złotych, które znalazłyby się poprzez walkę z Zielonym Ładem i cięcie rządowych dopłat. Jak na razie konkretów w tej sprawie zabrakło, ale Nawrocki zadeklarował, że będzie naciskał na rząd Donalda Tuska, aby natychmiast podjął działania.
Ja tylko powiem króciutko, mogę tak?
Proszę bardzo.
Ja tylko, drodzy Państwo, bo my teraz to nagrywamy, tak? To są nagrania do telewizji, więc odpowiemy na pytania, a potem nasz kandydat do Państwa podejdzie. Prosimy o chwilkę ciszy, staramy się, ale też to jest ten czas dla mediów. Dla mediów musimy to nagrać i bardzo byśmy prosili, żeby to się udało. Pani redaktor.
Dajmy może ten mikrofon.
Tak, dobrze. To ja będę...
Mam pytanie dotyczące kontroli NIK w IPN-ie, ale też dlatego, że poseł Dariusz Joński zarzuca panu niegospodarność, czyli że jego zdaniem mnóstwo pieniędzy było wydawanych między innymi na media społecznościowe.
Dziękuję pani redaktor za to pytanie. Dariusz Joński to jest ten polityk, który powiedział, że powstanie warszawskie wybuchło w roku 1988, z tego co pamiętam. Więc myślę, że kwestiami historycznymi Instytutem Pamięci Narodowej Dariusz Joński mógłby się nie zajmować. Natomiast kwestia ataku pana Jońskiego na biuro Rzecznika Prasowego jest nieuzasadniona, głęboko nieuzasadniona, bowiem to biuro i ciężka praca i Rzecznika Prasowego Instytutu i wszystkich pracowników polegała też na tym, że głos polskiej historii prezesa Instytutu Pamięci Narodowej był dostrzegalny choćby w Stanach Zjednoczonych czy we Francji, na całym świecie, więc na to szły też środki finansowe wydawane zgodnie z prawem i zgodnie z ustawą o Instytucie Pamięci Narodowej. To wszystko w ogóle, ta dyskusja i o wyjazdach zagranicznych, i o działalności Biura Rzecznika Prasowego pozbawiona jest jednego Konkretnego, a w moim uznaniu najważniejszego motywu, bo należałoby patrzeć na te wszystkie działania przez pryzmat obecności naszej polskiej wrażliwości historycznej i prawdy o polskiej historii na całym świecie. I w tym kierunku działało też Biuro Rzecznika Prasowego, a już wyliczenia pana Jońskiego, które dzisiaj widziałem, że pracownicy w Biurze Rzecznika zarabiali 20 tysięcy złotych, są po prostu niepoważne. To są urzędnicy pracujący za dużo mniejsze środki finansowe, a te środki finansowe, o których rozmawiamy, to nie były uposażenia pracowników, tylko to były zgodne z prawem wydatki, zgodne z ustawą o Instytucie Pamięci Narodowej, więc niech Dariusz Joński może nie zajmuje się Instytutem Pamięci Narodowej, bo każde jego słowo w tym kontekście jest po prostu kłamstwem. Kontrola NIK, pani redaktor, drodzy państwo, kontrola NIK w Instytucie odbywa się co roku. W zeszłym roku już się odbyła ta kontrola NIK, my na nią odpowiedzieliśmy. Nic strasznego, nic złego w Instytucie Pamięci Narodowej się nie stało podczas tej kontroli NIK, gdy ja zostawałem kandydatem na urząd prezydenta. Ta kontrola ma już znamiona czysto polityczne, co mówi też część publicystów i polityków. Ta kontrola NIK, która paraliżuje dzisiaj Instytut Pamięci Narodowej. Moi pracownicy nie mają dzisiaj jak właściwie pracować. Zajmuje się Instytut Pamięci Narodowej wyłącznie kontrolą NIK. Oczywiście ja uznaję, że Najwyższa Izba Kontroli ma prawo kontrolować instytucje państwa polskiego, także Instytut Pamięci Narodowej, no ale kontrola za kontrolą. Tamta kontrola się skończyła kilka miesięcy temu, a ta kontrola niestety przyjmuje znamiona ataku na obywatelskiego kandydata. Oczywiście my się niczego nie obawiamy w tym kontekście. Nasze środki finansowe były wydawane zgodnie z prawem, co jest w pierwszej odpowiedzi na kontrolę NIK sprzed kilku miesięcy, ale myślę, że tego typu rzeczy nie powinny się dziać w państwie demokratycznym w czasie kampanii wyborczej, no bo to jest moment, to jest taki moment, w którym nie mam ani ja, ani moi pracownicy wątpliwości, że jest to kontrola niestety polityczna. Skończy się, drodzy państwo, tym, czym skończyły się te kontrole sprzed roku, sprzed 2 lat, sprzed 3 lat, tym, że Instytut Pamięci Narodowej wydaje swoje środki finansowe zgodnie z prawem. Przykro mi, że moi pracownicy nie mogą dzisiaj, dyrektorzy, pracować i skupić się na tym, co najważniejsze.
Nie zabrakło też wątków personalnych. Rafał Trzaskowski został przez niego określony jako tęczowy Rafałek. Polityk bardziej zainteresowany marszami i protestami niż realnym zarządzaniem krajem.
Kandydat PiS dumnie ogłosił, że w przeciwieństwie do Trzaskowskiego on ma dużo energii i nie stoi w miejscu. Jego zdaniem Polacy powinni wybrać prezydenta, który nie ogranicza się do symbolicznych gestów, choć jego własne wystąpienie również nie dostarczyło zbyt wielu konkretów.
Ja byłem w telewizji polskiej w momencie przejmowania władzy. Rzeczywiście uczestniczyłem w tym, drodzy Państwo. Byłem jako gość. Przyjechałem po prostu na wywiad jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej. No i rzeczywiście byłem zaniepokojony, bo widziałem taśmy, jak na miejscu zbrodni widziałem policję. Policja oczywiście mnie wpuściła, zachowywała się kulturalnie. No natomiast te obrazki pewnie zostaną z nami wszystkimi, jak to wyglądało. Gdy patrzę na próby cenzurowania internetu, to jestem oburzony, jestem człowiekiem przywiązanym do wolności, także do tej wolności w internecie. Jeśli pani redaktor czy państwo pytają, co ja na to, to ja na to, że Polacy swojej wolności nie dadzą sobie odebrać i nikt nam jej nigdy nie zabrał. I to wszystko, co dzisiaj się dzieje, wejścia policji do telewizji, drodzy państwo, rozganianie do telewizji Republika, rozganianie dziennikarzy z konferencji prasowej, dziennikarzy w Polsce z konferencji mojego głównego kontrkandydata, próby cenzurowania internetu, wykorzystywanie prokuratury i policji w działaniach partyjnych i politycznych rozbiją się o wolę narodu polskiego do życia w wolności i dlatego musimy wygrać najbliższe wybory prezydenckie.
Kolejnym tematem było finansowanie Instytutu Pamięci Narodowej, którym Nawrocki kierował. Skrytykował zarzuty Dariusza Jońskiego dotyczące wysokich wydatków IPN i odpierał oskarżenia o marnowanie publicznych środków. Według niego działania Instytutu miały na celu promocję polskiej historii na arenie międzynarodowej, choć nie wszyscy są przekonani, że kosztowało to dokładnie tyle, ile powinno.
Położenie geograficzne i miejsce, w którym się znajdujemy, linia zdrady Tuska, tak zwana linia Wisły dotycząca kwestii obronnych Rzeczypospolitej w czasach rządów Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jak pan odniesie się do tej kwestii, że w ostatnich dniach próbuje się właśnie uchylić immunitet Mariuszowi Błaszczakowi za odtajnienie tych dokumentów oraz atakuje się m.in. profesora Sławomira Cenckiewicza, sugerując, że on nawet miałby tutaj, nie wiem, kierować w jakiś sposób tą grupą, która no, odtajniła te dokumenty.
Dziękuję, panie redaktorze. Ja do tej kwestii już się odnosiłem, ale odniosę się jeszcze raz, wychodząc naprzeciw pytania pana redaktora. Przede wszystkim zacznę od profesora Cenckiewicza, który jest moim doradcą i z którym współpracuję od wielu lat.
Jest człowiekiem doświadczonym już represjami i prokuratury, i policji, i wielu sądów, jako człowiek zawsze walczący o prawdę, o prawdę historyczną, ale także o prawdę o bezpieczeństwie Polaków w XXI wieku, więc na pewno to nie złamie pana profesora Cenckiewicza. Jestem przekonany o tym. Jeśli chodzi o pana premiera Mariusza Błaszczaka, to trzeba powiedzieć jasno, że pan premier przezbroił Wojsko Polskie, drodzy państwo. Nie dość, że w sensie strategicznym pomogliśmy i geopolitycznym Ukrainie, która była pod presją Federacji Rosyjskiej, a taki był interes strategiczny państwa polskiego, nie wchodząc w temat samej Ukrainy i mojego stanowiska, które jest państwu jasne, jak myślę. Doprowadził też do podpisania tak wielu kontraktów południowo-koreańskich, kontraktów amerykańskich, do rozkwitu polskich sił zbrojnych w kontekście sprzętu, który trafia do dnia dzisiejszego za sprawą tych kontraktów. Jak ja to, panie redaktorze, komentuję? Pan wówczas wicepremier Mariusz Błaszczak miał obowiązek powiedzieć Polakom, że rząd Platformy Obywatelskiej na czele z Donaldem Tuskiem planował oddać połowę Rzeczpospolitej barbarzyńcom, jeśli do takiej sytuacji by doszło. To było w interesie państwa polskiego, aby wskazać na to, co dzieje się w Rzeczpospolitej i jak ci ludzie myślą o bezpieczeństwie Polski. Oni tak myślą o bezpieczeństwie Polski, ale oni też tak myślą o rozwoju Polski. Przecież po to tutaj jesteśmy, żeby to powiedzieć. Dystrybucja środków finansowych idzie po linii, o której pan redaktor mówi, o której my mówimy. Ta sama linia idzie w kontekście rozwoju i finansowania Polski, ta sama linia idzie w kontekście bezpieczeństwa Polski i gotowości do oddania połowy Rzeczpospolitej. To jest oczywiście rzecz, o której Polacy muszą wiedzieć, a sytuacja, w której znalazł się pan minister, pan premier Mariusz Błaszczak, pokazuje dzisiaj, jak wielką cenę płaci się za prawdę. Cenę płaci człowiek, który powiedział prawdę, a nie ci, którzy byli gotowi oddać połowę Polski barbarzyńcom. Taki jest mój komentarz.
Konferencja zakończyła się mocnymi słowami o kneblowaniu wolności słowa i próbach cenzury ze strony rządu. Nawrocki ostro skrytykował przejęcie telewizji polskiej oraz działania wymierzone w jego środowisko polityczne. Zapowiedział, że jako prezydent nie pozwoli na ograniczanie wolności Polaków, choć dla wielu obserwatorów jego deklaracje brzmiały bardziej jak hasła kampanijne niż realny plan działania.
Dzień dobry, panie prezesie, Adam Krajewski, TVN24. Chciałem zapytać, jak pan skomentuje...
Dajmy powiedzieć. Dajmy powiedzieć.
Dajmy powiedzieć.
Ale prosimy! Proszę, szanowni Państwo, prosimy o ciszę. U nas każdy może zadać pytanie, każda redakcja może zadać pytanie. Nie ma takiej sytuacji, więc prosimy o ciszę, dobrze?
Dobra.
Momencik, momencik.
Emilia.
Prosimy Państwa serdecznie o ciszę, żeby pan redaktor zadał pytanie. Już, dajmy powiedzieć.
Dziękuję. Pytanie brzmi o pana komentarz do pomysłu premiera, by obcokrajowcy, którzy popełnią przestępstwa w Polsce, byli deportowani. Jak pan to widzi?
Drodzy Państwo, zapraszamy na nasze konferencje wszystkie redakcje i rzeczywiście dziękuję za pytanie pana redaktora. My jesteśmy, drodzy Państwo, zdeterminowani do tego, żeby wygrać, ale też otwarci do tego, aby odpowiadać na pytania wszystkim redakcjom. Tym różnimy się od tych, którzy wyganiają redaktorów ze swoich konferencji prasowych, więc cieszę się, że pan redaktor jest z nami i że zadaje pytanie. Drodzy Państwo, a ja na nie odpowiem. Musimy, drodzy Państwo, to uszanować. Panie redaktorze, mój komentarz do pomysłu pana premiera Donalda Tuska jest następujący. Należy jednostronnie wypowiedzieć pakt migracyjny, a to premier Donald Tusk wpuszcza migrantów do Polski. I teraz łatanie tej sytuacji, tych problemów, które ściągnął na nas premier Donald Tusk, narażając Polki i Polaków na niebezpieczeństwo nielegalnych migrantów tutaj w naszej Rzeczpospolitej, budując 49 ośrodków integracji migrantów i zabiegi pana premiera Tuska i zastępcy premiera Tuska Rafała Trzaskowskiego mają wprowadzić wyborców po prostu w błąd. Więc oczywiście dobrze, że nie będzie przestępców, którzy mogą zagrażać bezpieczeństwu Polski, ale moją odpowiedzią jest to, że powinniśmy jednostronnie wypowiedzieć pakt migracyjny i tego oczekuję od pana premiera.
Czy jeszcze jakaś redakcja ma pytania, czy już to wszystko? Jeśli nie ma pytań, to z naszej strony to wszystko.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.